Mm.
Tam będzie dłużej lub podładnie.
Gdzie to? Dziadziuś nagrywa?
Właśnie nie wiem, czy nagrywa, czy robi zdjęcie.
No.
Dziadziuś nagrywa.
Bo jak nagrywa, to my jak debile się ustawiamy do tego.
Nie, nagrywam.
Dobra, rób to zdjęcie i idziemy dalej.
No Marta, wstawaj.
Bo nam czasu braknie.
Wstawaj tam.
Tak, tak z przodu.
Mhm.
To zdjęcie.
Zrobimy taki dołek, dołek zrobimy.
No uwaga. Coś jedzie.
Ale masz pięknego kwiata.
Włącz pilota, nie?
Śliczny, kto ci tak kupił, co?
Mamusia.
Mm.
Dobra, wstawać tu wszyscy.
Bliźniaki nie ogoleni.
Nie ma czasu na takie rzeczy. Nie?
Mhm. To tam się ustaw, musimy się ustawić wzdłuż tego, żeby było widać ten.
Nie macie ogolenia.
Tauś.
Tu?
Staję Tauś tutaj.
Tu.
Nie mają golatki.
Ale jak... No nie, słoneczko razi chyba.
Tu chyba. Widzisz coś?
Wszyscy. Nie.
No, tata staje tutaj.
Pani Beato.
No chodźcie tutaj, no.
Mama.
Co?
To zdjęcie.
Ale ty masz